trzy, dwa, jeden. Jazda! Lewą. Nawrót prawy, osiemdziesiąt. pięć lewy, dwa prawy, dwa prawy, wypuść, dwieście. Ostrożnie, szykana od prawej, pięć lewy, dwieście. pięć lewy, tnij, sto dwadzieścia. Lewą. Hak lewy, pięćset. Ostrożnie. Wybój. pięć prawy, tnij, trzysta pięćdziesiąt. pięć prawy, tnij, sto dwadzieścia. trzy lewy, zacisk, czterysta pięćdziesiąt. Hopa, dwieście pięćdziesiąt. Ostrożnie, cztery lewy, dwa prawy, trzy lewy, trzysta. pięć prawy, tnij, dwieście. pięć prawy, osiemdziesiąt. cztery lewy, ściska, pięć prawy, dwieście. Ostrożnie, trzy lewy, ściska, czterdzieści. Hopa, trzy prawy, nie tnij. Ostrożnie, prawą, hopa, cztery prawy, ściska, pięć lewy, trzysta pięćdziesiąt. pięć prawy, dziewięćdziesiąt. Ostrożnie, cztery lewy, tnij, trzy prawy, cztery lewy, ściska, dwieście pięćdziesiąt. Ostrożnie, pięć prawy i hak lewy. cztery prawy, tnij, pięć lewy, trzysta. pięć prawy, sto osiemdziesiąt. pięć prawy, siedemdziesiąt. cztery lewy, dwieście. pięć prawy, sto dwadzieścia. Ostrożnie, hak lewy. trzy lewy, dziewięćdziesiąt. Ostrożnie, lewą, trzy lewy, ściska, pięć lewy. pięć prawy, pięć lewy, pięć prawy, pięć lewy, wypuść, pięć prawy, sto pięćdziesiąt.
Nawrót lewy dwieście. sześć prawy, czterdzieści, dwa prawy, sto pięćdziesiąt. Z uwagą, hak prawy. dwa lewy, długi, czterysta. pięć lewy, trzysta. sześć lewy, dwieście. pięć lewy, tnij, sto. Z uwagą, ściska. trzy prawy, ściska, dwa lewy, wypuść. Przez metę.